Dobra, kto jest za tym, żeby pójść do drugiego budynku? Tamto.
Ja jestem za tym, ja jestem za tym,
Znowu chcesz ty?
Ty, to chodźcie za mną.
ja jestem za tym, każdy jest za tym.
Każdy jest za tym? No to chodźcie na drugi.
Ja? Ja dostaję w większości kasy od jednego znajomego po prostu.
Dobra, chodźcie na dół. Dobra, Kastiego zostawiamy, Kastiego zostawiamy, Kastiego zostawiamy, chodź. Kasti już niech leży.
Jest, można iść robić.
Dobra, człowieku, jak ja o drugiej poszedłem i byłem wyspany. Dobra, nie idź. Ostatni urbex na dziś. Ale ostatni urbex na dziś, rozumiesz? <clears throat> O kurde. Ej, krzyczymy dobranoc, dobra? Krzyczymy dobranoc. Wszyscy krzyczymy dobranoc FIB, dobranoc FIB, krzyczymy, dobra? To chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, we trzech. Dobra, ja idę. Ale nie blokujcie drzwi. No dawaj, szybko. Albo idziecie, nie wiem, trochę dalej ode mnie, albo w ogóle nic.
P, W, W.
Krzyknijcie dobranoc.
Dobranoc!
Dobranoc.
No tak, czy...
Dobranoc.
To pani rybaka?
Dobranoc.
O kurde.
Dobranoc!
O kurwa.
To nie rybak. Szkoda. O Jezu, jak się chłop wyjebał.
Ej, uciekamy już? Zdejmij to, chłopie.
Tak.
No. W końcu. Tylko poczekaj. Musimy uciec teraz. Dobra, wchodzimy. Kto nie wejdzie, ten pizdeczka. Dobra, 3, 4. Hop.
Dobranoc, Fib, dobranoc, dobranoc.
Dobranoc, dobranoc, Dobranoc.
Dobranoc. Dobranoc.
Dobranoc,
Dobranoc, Fib. Dobranoc.
Dobranoc, dobranoc.
O kurwa.
Dobranoc, dobranoc.
Dobranoc.
Już dobranockę ma.
Szybko, szybko. Gdzie jesteś to?
Rostek, ja jeszcze 13 minut i wyjdę.
Dobra. Ej, zaraz kolega wyjdzie za 13 minut. Robimy kolejnego urbexa za 13 minut.
Co ty chcesz mi jeszcze większą karę wpierdolić?
No człowieku, mnie ani razu nie zaufali, ja dzisiaj zrobiłem z 30 urbexów, kurwa. Ej, żyjecie na tym DCK-u?
Zapytaj się, kto jest w więzieniu, a kto nie.
Dobra. Mordini. Dobra, kto jest za tym, żeby wyjść za drzwi i krzyknąć dobranoc Fib, dobranoc Fib, krzyknąć.
Dobranoc, Fib.
Dobranoc Fib.
Dobranoc!
Biegnie? No chodźcie. No nikt nie biegnie, no. Dobra, to niech on wychodzi, a my idziemy po Maćka na szpital, dawaj, chodź. Opa. Siema. Jak my już tak znamy ten film, że to szok, co nie? Że my uciekniemy na ślepo nawet. Dziękuję.